No, spoczko, Jak coś, to dzisiaj obejrzę sobie te dwie. I jak jutro będę, to sobie obejrzę te, tą Twoją, i tam jeszcze, nie inne. Takiego ziomeczka tylko przytrzymać na gąsę i koniec, nie? Give me a chance. Zawsze coś, nie? Nie no, powiem wam tak. Lodówka jest dobra, nie? Ja uważam, że jak ona by miała jeszcze taki pancerz jak Godzilla, za, za dobra by była, nie? Bo Godzilla też ma taki pancerz, że czasami wejdzie w nią, czasami nie wejdzie, nie? Trzeba, trzeba też dobrze wycelować, nie? W lodówkę to wejdzie, nie? Ale czasami też nie chce wejść. Nie? To też zależy jak się celuje, nie? Tym gównem.